Chciał pan ze mną mówić? Nie mam zbyt wiele czasu, bo czekam na brata.
Zdążymy. Sam na sam.
Nie rozumiem.
Dla Siwego robię, rozumiesz?
Musimy pana zrewidować.
Rewizor nie może prowadzić interesów z dwoma. Będzie musiał wybierać. Wybierze Siwego. Siwy daje lepszy procent, bezpieczniejszy przerzut i najlepszego na świecie farmaceutę.
Chemik. Szukamy go wszędzie, ale Siwy gdzieś go ukrył.
Chemika mam ja.
Ile?
Milion.
Za 10 tysięcy będą dla mnie pracować najlepsi specjaliści z zachodu.
Milion nie za pracę chemika, ale za jego oczy.
Brat się nie zgodzi. Ale spróbuję z nim pomówić.
Obawiam się, że będzie pan musiał podjąć decyzję sam.